Pokój i Dobro albo Megawannen. Bardzo serdecznie Was witam w pierwszym odcinku naszej serii Tolkien po franciszkańsku. Przyjrzymy się postaci Tolkina, tym najważniejszym wydarzeniom z jego życia, szczególnie związanym z jego wiarą. Tolkien urodził się w Republice Południowej Afryki w RPA. To był rok 1892, 3 stycznia. Pierwszym takim ważnym dla nas wydarzeniem była konwersja jego mamy z anglikanizmu na katolicyzm i było to bardzo ważne wydarzenie w życiu Tolkiena, do czego on później będzie bardzo często wracał. Tolkien po śmierci swojej mamy był wychowywany przez ojca jezuite Francisa Morgana w oratorium kardynała Newmana. Jest to bardzo znane oratorium. Później zawarł związek małżeński z Edith Brat, która była z początku protestantką, natomiast Tolkien ją namówił do tego, aby przeszła na wiarę katolicką. Tolkien miał czworo dzieci: John, który później został księdzem, Michael. Christopher oraz Priscilla, czyli jego córka. Z takich ciekawostek Tolkien brał udział w I wojnie światowej w bitwie pod Somą, gdzie został ranny, no i powrócił do kraju. W 1924 Tolkien został profesorem języka angielskiego i badał różne języki, takie jak staroislandzki, staroangielski i średnioangielski. Dla nas takim bardzo ważnym wydarzeniem, a na pewno dla mnie, było to, że Tolkien został zaproszony do tłumaczenia Pisma Świętego. Było to pierwsze wydanie Biblii Jerozolimskiej, w którym Tolkien przetłumaczył Księgę Jonasza i kilka innych fragmentów ze Starego Testamentu, a więc bardzo dobrze znał również język hebrajski. W 1959, po wielu latach pracy naukowej, Tolkien przeszedł na emeryturę zasłużoną. Dla nas również bardzo ważnym wydarzeniem jest Sobór Watykański II oraz to, jak Tolkien go postrzegał. Bardzo bolało go rezygnacja z języka łacińskiego na liturgii oraz bardzo słabe tłumaczenie ksiąg liturgicznych na język angielski. Troszeczkę narzekał, natomiast pozostał zawsze, aż do śmierci, wierny Kościołowi katolickiemu. W 1971 zmarła żona Tolkiena i ten kazał napisać na, na grobku Beren i Lutien. To znaczy są to bohaterowie właściwie najpiękniejszej opowieści, którą Tolkien wymyślił i w osobach Berena i Lutien oczywiście jest sam Tolkien i jego żona. Ostatnim wydarzeniem, o którym warto powiedzieć, to jest śmierć Tolkiena, który umiera 2 września 1973 roku. Bardzo Ci dziękuję, że wytrwałeś do końca naszego spotkania. Jeżeli masz jakieś pytania, zachęcam do, do komentowania pod filmikiem, albo do prywatnej wiadomości na Instagramie bądź na Facebooku. I to tyle, widzimy się w kolejnym odcinku na Marie.